Grzegorz Braun pojawi się w Kanale Zero?
No na to pytanie już wielokrotnie odpowiadałem. Wydaje mi się, że się może nie pojawić, ponieważ stanowi to bardzo duże ryzyko dla bezpieczeństwa kanału na YouTubie. No a jednak jest to kanał tak duży i jest to tak duży biznes, że ryzykowanie całego tego biznesu dla jednego programu byłoby ryzykiem nierozsądnym.
Rozumiem. Dobrze, to tyle z mojej strony.
Aczkolwiek mam z tym pewien problem i czasami dopada mnie myśl, że powinienem tu się zachować przekornie i o tym ryzyku zapomnieć i jednak ten ruch wykonać. Natomiast jeszcze do niego mentalnie nie dorosłem, w tym sensie, że jeszcze się go trochę obawiam. Znaczy tego ruchu, a nie Grzegorza Brauna.
Rozumiem, to może pay-per-view jakieś z panem Grzegorzem?
Słucham?
Może jakieś pay-per-view z panem Grzegorzem na jakiejś innej platformie?
No może, ale to wiesz, no naprawdę mamy co tu robić. Dzisiaj wysłałem zaproszenie es em esem, sprawdzę, czy odpisał, bo nie odebrał telefonu. Widzę, że nie odpisał jeszcze. Wysłałem es em esa do pana Tarczyńskiego, Dominika Tarczyńskiego, który wrócił ze Stanów i widziałem, że jego wystąpienia, jakże żywiołowe, spotkały się z, z pozytywnym odbiorem, więc zaprosiłem go tutaj. A jutro z kolei naszym gościem będzie o godzinie dwudziestej Marek Magierowski, czyli człowiek, który był ambasadorem w Izraelu i ostatnio w Stanach Zjednoczonych, więc temat jak najbardziej na czasie.
Okej, dziękuję za wyczerpującą odpowiedź. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.